Siemanko, z tej strony DżoDżo i dzisiaj wreszcie przechodzimy do czegoś, co już dawno powinno być, ale recenzji było sporo, naprawdę chciałem odrobić to, co zaległe. I przechodzimy do bardzo ważnej recenzji, bo mam przed sobą magnetycznego Weilonga GTS, tego, którego wysłał mi Franek Fidos, tego, którego unboxing widzieliście na kanale. Po unboxingu tego Weilonga był też vlog na temat kostek magnetycznych. No i przyszedł czas na dokładniejszą recenzję kostki, ponieważ trochę na niej poukładałem przez dość długi czas, bo w zasadzie 2 tygodnie po tym, jak tą kostkę dostałem, cały czas układałem tylko na tej kostce, nie ruszałem za bardzo innych trójek, więc mogę co nieco o tej kostce już powiedzieć. I co muszę zauważyć? Co muszę zauważyć w ogóle na wstępie? Prawda jest taka, że jak dla mnie te magnesy w tej kostce są bajerem. <laughs> Wiem, że to może dziwnie brzmieć, ale nie odczuwam jakiejś specjalnej poprawy, jeśli chodzi o to, jak układam, przez to, że są magnesy. Powiem wam szczerze, że nawet jest jedna rzecz, do której się nie przyzwyczaiłem i co sprawia, że mi się nawet gorzej układa. Ale od początku, oczywiście mamy tutaj magnetycznego Weilonga, w którym zarówno w krawędziach, jak i w narożnikach umieszczone są magnesy. Krawędź ma po 2 magnesy, każdy z narożników ma po 3 magnesy w środku umieszczone. I co tak naprawdę te magnesy dają? Te magnesy dają nam to, że przyciągają się do siebie, co w jakiś sposób ustawia kostkę na miejsce. Pozwólcie mi tylko, że tą krawędź włożę. Oczywiście nowe kostki nie są takie łatwe do złożenia. Co to sprawia, że od jakiegoś stopnia, na przykład w tym miejscu, już magnes, jak zobaczycie, mniej więcej ja lekko poruszę tylko kostką, o, i on już sam tą ściankę dociąga. To jest naprawdę mała przewaga, mała pomoc, biorąc pod uwagę, jak na przykład magnesy działają w tipach, w Mofang Pyraminxie. No ale jednak jest to wyczuwalne, przede wszystkim w trakcie układania. Da się wyczuć to, że te magnesy tam są, że te magnesy stabilizują kostkę. I to jest bardzo ważne, bo bałem się, że te magnesy będą niewyczuwalne albo że będą przeszkadzały. I są te magnesy wyczuwalne, rzeczywiście da się wyczuć, że ustawiają kostkę na miejsce, kostka przez to nabrała dość charakterystycznego, nie feelingu, ale w dość charakterystyczny sposób zaczęła się poruszać, bo właśnie czuć to ustawianie się ścianek, ale jednak ma też dużo swoich minusów. Ma dużo swoich minusów, które niestety, jak dla mnie kość, w moim przynajmniej odczuciu, eliminują, jeśli chodzi o układanie, chociaż jak wiemy, rekord świata teraz padł na magnetycznym walku 3, więc niby te magnesy pomagają, ale ja osobiście twierdzę, że nie ma co się kierować, że rekord jest na magnetycznej kostce, bo podejrzewam, że gdyby walk miał zwykłego walka, Bez magnesów to też by ten rekord świata zrobił, bo akurat podeszło mu ułożenie. Co te magnesy robią złego z kostką? Przede wszystkim nie nadają się dla osób, jak to już Franek zaznaczył tam w liście i jak to powiedziałem w unboxingu, dla osób z niskim TPS-em. Tak jak na przykład moja Ania, która układa w minutę 20 kostkę, dla testów dałem jej, że sobie poukładała, co sądzi o tej kostce, bo jednak jest to Weilong, który chodzi szybko, ale stwierdziła jednoznacznie, że no gorzej jej się dużo układa, jak są te magnesy, bo jednak trzeba włożyć trochę więcej siły w to, żeby ściankę poruszyć, tak? Ten magnes ma oczywiście ten plus, że przyciąga, ale ma też ten minus, że niestety przez to, że przyciąga, to trzeba włożyć trochę więcej siły, żeby ruszyć ścianką. To już jest wada dla osób, które mają niskiego TPS-a. Druga wada, która mnie najbardziej odrzuca, dość charakterystyczne poruszanie się. Te magnesy się dociągają rzeczywiście, ale mam często wrażenie, jakbym zaraz po prostu miał coś rozwalić w kostce. Wiecie, jak układam coś... Nie jestem najwolniejszy, tak? Może nie mam mistrzowskiego TPS-a, ale raczej w miarę szybko układam, jeśli chodzi o algorytmy, które wykorzystuję. U mnie raczej kuleje look ahead i inne sprawy, ale same algorytmy wykonuję szybko i mam nieodparte wrażenie, że po prostu zaraz w trakcie układania, jak coś przeskakuje, że jakiś element mi pęknie. Mam taką obawę, nie mam opory jeszcze przy układaniu tej kostki, żeby robić wszystkie ruchy tak, jak robię to na normalnej kostce, bo normalna kostka po prostu, wiecie, ścina zakręt, ta też niby ścina. Jak widzicie, z połowy bez problemu kostka ścina, w przeciwną stronę też, ale jednak w tym układaniu przez to przeskakiwanie nie mogę pozbyć się wrażenia, jakbym robił ruchy, które w jakiś sposób mogą zniszczyć kostkę, które mogą sprawić, że coś pęknie, tak jakbym na siłę coś robił. No jest to dla mnie dość dziwne i na pewno jest to spowodowane magnesami, więc jak widzicie, same magnesy mają i plusy, i minusy. Ja nie twierdzę, że to jest zła kostka, bo to jest wszystko jeszcze do dopracowania. Jak wiemy, dopiero powstał ten zamysł, żeby umieszczać magnesy w kostkach, to jeszcze nie jest coś idealnego. Na pewno tu jest kwestia dostosowania mocy tych magnesów, wielkości, wagi, po prostu wszystkiego. Ale na chwilę obecną uważam, że magnesy są wyczuwalne, są fajnym bajerem, ale raczej nie są czymś, co jest rewolucją, wielką rewolucją. Ja nie uważam, żeby ten Weilong był jakiś wyraźnie lepszy od Weilonga bez magnesów, bo też zwróćmy uwagę na jedną rzecz. Magnesy, okej, dociągają ściankę, tak? Ale mówiłem to we vlogu. Co mi z tego, że magnesy mi z tego kąta ściągną ściankę? Skoro Weilong jest kostką taką, że chociażbym tak miał, to i tak zetnie zakręt. Widzicie, no. Te magnesy są raczej bajerem. Nie sugerujcie się nimi aż tak w 100%. Ja nie chcę teraz nagle zabierać Frankowi pola do popisu, że przestaniecie kupować kostki magnetyczne, bo jest to wyczuwalne i dla wielu osób wyraźnie te magnetyczne kostki są lepsze. Jak dla mnie nieco ograniczają moją swobodę w układaniu, przez to, że gdzieś tam jednak w tych algorytmach da się wyczuć to przeskakiwanie przez te magnesy, że kostka się ustawia.
I jest to coś, co mnie osobiście przeszkadza, ale wielu osobom, jak już widać na rynku, jak widać po ostatnim rekordzie, magnesy jednak może nie pomagają, ale dla nich są wygodniejsze, dużo przyjemniej się układa z magnesami. Dlatego warto sprawdzić taką kostkę. To nie są jeszcze kostki, które są na rynku, to nie są kostki, które są ogólnodostępne, które firma od razu wypuszcza, są to modyfikacje. Pamiętajmy o tym, że to są robione ręcznie czy na zamówienie modyfikacje, ale już powoli gdzieś rynek zapełnia się tymi magnetycznymi kostkami, także warto, jak będziecie na jakichś zawodach, popytać, może ktoś ma taką kostkę z magnesami, zobaczyć, jak to się porusza, bo być może będziecie po mojej stronie i stwierdzicie, że nie jest to nic nadzwyczajnego, żeby takie bajery wkładać do kostki, a z drugiej strony możecie uznać, że rzeczywiście dużo przyjemniej układa się kostkę z magnesami. Ja osobiście uważam, że ten Weilong nadal jest świetną kostką, ale dla mnie, jeśli chodzi o układanie, nie odczułem specjalnej różnicy w czasach. Ani się nie pogorszyły, ani się nie poprawiły. Raczej jest to bajer, który troszkę zmienia to, jak kostka się porusza. A czy polubicie tą zmianę? No to już wszystko zależy od Was, dlatego polecam sprawdzić. Na dzisiaj to wszystko, dziękuję Wam bardzo za uwagę. Przepraszam, że tyle zwlekałem z tą recenzją, ale już jest odrobione, recenzja ląduje na kanał. No i tyle, widzimy się w następnych filmach. Do zobaczenia, trzymajcie się i cześć!